Proszę Państwa, emocje wciąż nie opadają po walce wieczoru gali K S W siedemdziesiąt pięć. Dzisiaj gościnna ziemia sądecka, Beskid Sądecki, miasto Nowy Sącz po raz pierwszy w historii, ale myślę, że nie po raz ostatni, bo dostaliśmy dzisiaj taką energetykę trybun, taką tutaj reakcję podczas main eventu, że no trzeba tutaj absolutnie wracać.
No Mati, ja też, ja gdzieś wyrosłem z tych małych gal, jeździłem bardzo wiele lat na te wszystkie małe wydarzenia, które miały no nie po trzy tysiące, tak jak tutaj, tylko po sto, pięćset osób i to jest coś niesamowitego, kiedy właśnie przychodzi lokalna publika w tych dużych miastach, w Atlas Arenie, w Ergo, w Warszawie, kibice już po prostu przywykli do tego, że jest K S W i tam często te reakcje są takie e, raczej tylko na pojedyncze sytuacje. Tutaj dzisiaj, my nawet w walkach, prawdopodobnie starciach, w których kibice nie wiedzieli nawet, kto walczy, była od początku do końca żywiołowa atmosfera, a to, co się wydarzyło w walce wieczoru, to jest absolutnie inny poziom dopingu.
A ja wezmę kamyk i wrzucę tam bardzo mocno do ogródka bokserskiego, do ogródka pięściarzy. Tak się właśnie buduje lokalną publiczność i zobaczcie, mówię tutaj, zwracam się do wszystkich pięściarzy, jak można zbudować sobie rzeszę kibiców, którzy przychodzą na y, zawodnika, tak jak dzisiaj przyszli na Roberta Ruchałę.
To było espresso z Mati.
Po, ponieważ działo się bardzo dużo dzisiaj podczas tego wieczoru, to chcę, żebyśmy rozpoczęli od walki najistotniejszej, main event. Pewnie tak tutaj we trzech stoimy, każdy inaczej spojrzałby na y, trzecią rundę. Powiem tak, walka była tak równa, tak emocjonująca, y, tak dobrze wyglądali obaj zawodnicy, że wiem, że się nie dało, ale chciałbym, żeby się zakończyła remisem.
To samo chciałem, Mati, powiedzieć, naprawdę przede wszystkim no, świetnie to się oglądało, widać, że każdy miał plan i wiesz, tyle tych zagrań, tej nieustępliwości, ale takich myczków naprawdę taktycznych i technicznych, mimo Robert, mimo młodego swojego wieku, jest mądrze prowadzony. Był dzisiaj postawiony naprawdę przed wielkim, ciężkim zadaniem, jakim był Damian Stasiak. Ten test zdał, niejednogłośna wygrana. Ale wiesz, ale patrząc na zapasy, na stójkę, w tym pojedynku mieliśmy wszystko, elementy klinczu tajskiego, łokcie, kolana, parter, naprawdę pięknie. Ja od samego początku powiedziałem, komentując tą galę, że żałuję, że to nie jest pięć rund.
Mhm. Słuchaj, muszę...
Chyba mikrofon, tak.
Yy... A, Alberta mikrofon padł, tak?
Czy to musisz powtórzyć wszystko, co powiedziałeś do tego mikrofonu.
Popsuliśmy. Znaczy, patrząc na tą walkę, naprawdę to było wiele takich elementów, zagrań taktycznych, ale przede wszystkim technicznych. Naprawdę wielka nieustępliwość obydwu panów i naprawdę oglądało się to świetnie. Ja bardzo żałowałem od samego początku, Boże, czemu nie jest to pięć rund, oglądając pierwszą rundę, wielkie tempo tego pojedynku. I ten Damian Stasiak, który naprawdę wydaje się opadł z sił, a jak zombie szedł do samego końca i mieszanie tych uderzeń, dół, góra, elementy bokserskie, taj bokserskie, naprawdę przepiękny pojedynek, godna walka wieczoru.
Słuchaj, musimy się tutaj chyba dzielić jednym mikrofonem, bo mamy lekkie problemy techniczne. Na szczęście takich problemów technicznych nie mieli zawodnicy e, walczący w main evencie. Powiem tak, e, Robert Ruchała, on od razu gdzieś po walce Wyraził swoje nadzieje, wyraził swoje pragnienia, że chciałby walki o pas mistrzowski. Z perspektywy kibica chcielibyśmy walki rewanżowej, bo to się naprawdę dobrze oglądało. Bardzo często te walki rewanżowe, one budują jeszcze większą historię, one budują jeszcze większe emocje. Czasami też dzieje się tak, że ten starszy mistrz, on na tę pierwszą walkę potrafi przygotować się doskonale, jeszcze wiele rzeczy wycisnąć. Rewanż nie zawsze wygląda e, tak dobrze, dlatego no gdzieś tutaj taka jest moja ciekawość związana ewentualnie z walką rewanżową. To jest jednak dzisiaj zadanie właścicieli, właścicieli federacji i dyrektora sportowego.
Zanim powiesz, ja jestem jak najbardziej, zauważam, że to się świetnie oglądało i naprawdę wszystkim należy również to się Damianowi Stasiakowi. Robert Ruchała na pewno też będzie otwarty na taki pojedynek. Czekam na to i mam nadzieję, że dojdzie do takiego starcia.
To ja powiem, że jestem przeciw, bo ja z kolei wolę, jak dochodzi do takich starć, żeby jednak trochę ta historia narosła, żeby jeszcze jeden, drugi stoczył po jednej walce i wtedy, kiedy dochodzi do tego rewanżu, to możemy to wszystko zbudować, że znów wypracowali sobie tę drogę. Na Robert Ruchała w tym momencie ma tylko od niego więcej zwycięstw z rzędu w K S W Sebastian Przybysz i Phil De Fries, to jest dwóch mistrzów K S W. On ma pięć wygranych z rzędu, to jest taki wynik, że powinien już aspirować rzeczywiście o tych najwyższych miejsc, jeśli chodzi o ranking, a może nawet do pasa.
No i proszę Państwa, to była właśnie ta różnica w myśleniu nasze kibicowskie, federacyjne <laughs> Dominika,
Jak u sędziów.
Tak, bo ja jestem zepsuty do szpiku kości.
Dominika Durniata. Słuchajcie, do, przechodzimy do, do co-main eventu i musimy porozmawiać o kartach sędziowskich, bo tutaj dwóch sędziów punktuje zwycięstwo Daniela Omielańczuka stosunkiem dwa do jednego. Jeden sędzia, chyba sędzia Czajka, z tego co pamiętam, tak, punktuje, punktuje trzy zero dla, yy, dla zawodnika z Czech, dla Martinka. I uwielbiamy Daniela Omielańczuka. To jest naprawdę prawy, mądry człowiek, dobry sportowiec. Natomiast no, ja nie umiem tego wypunktować dwa do jednego dla Daniela.
Ja nie chcę używać jakichś mocnych słów, bo to też jesteśmy świeżo po gali, też z perspektywy komentatora zawsze mu podkreślamy, że to może wyglądać inaczej niż z perspektywy kibiców czy sędziego, no ale ja byłem w olbrzymim szoku. Ja stałem w klatce i sobie szykowałem już pytania w głowie do Daniela, o czym będziemy rozmawiać po tym, jak zaraz odczytają sędziowie, że przegrał to starcie, no a tu nagle znienacka okazuje się, że jest dokładnie odwrotnie. No dla mnie to była bardzo czysta wygrana Martinka, te ciosy proste, rozbijanie. Na każde trzy cztery mocne ciosy Daniela w rundzie Martinek odpowiadał dwudziestoma, także tak mi się, przynajmniej tak mi się wydawało, to jest moja perspektywa.
Ja, ja widziałem Martinka, który mm, walczy bardzo mądrze, który dobrze się rusza, zgadza się praca nóg, zgadza się prawy prosty, potrafi zmienić pozycję, te lewe też trafiają. Daniel z wyjątkiem tych momentów, gdzie rzeczywiście dwa, trzy razy przyspieszył, miał duży problem, żeby rywala złapać. Rywala mobilnego, rywala, który widzi walkę, rywala, który ma naprawdę taki dewastujący yy, ten cios prosty.
Ja jestem tego samego zdania jak ty, Mati, wiesz, mniej więcej wiedzieliśmy, czego się spodziewać po tym pojedynku, jak będą chcieli obaj zawalczyć. I wydawało się, że Martinek właśnie tego dopiął, zawalczył tak, jak chciał.
Korzystał ze swojej mobilności, pracy nóg, ciosów prostych, umiejętności wykorzystania dystansu, a Danielo jednak nie mógł do końca wejść w ten pojedynek i wydaje mi się, że ta przewaga w ciosach trafionych była akurat na korzyść Martinka, mimo że całym sercem naprawdę kibicowałem Danielowi. Wiadomo, cieszę się z jego zwycięstwa, ale też dla mnie to jest zaskoczenie.
Ja myślę, że tutaj nie będziemy wychodzić przed orkiestrę, bo to są decyzje oczywiście szefów federacji, natomiast z tego, co słyszę, tam już się odbywała od razu bardzo poważna dyskusja, więc nie wykluczam jednak zmiany wyniku. Nie wykluczam zmiany wyniku yy, tej walki, no bo też tam widziałem wielkie zdenerwowanie i, i Martina, i Maćka. Musimy poczekać, być może to jest nawet kwestia kilkudziesięciu minut i będziemy mieć nowe informacje dotyczące tego werdyktu. No Martinek jak Martinek, yy, uszanował decyzję, szanuje pewnie też całą...
Ol, olbrzymie brawa, to była klasa czysta w sobie.
Szanuje też karierę Daniela Omielańczuka, natomiast i on, i jego trener Andrzej Kościelski no, mają swoje spojrzenie na ten, na ten werdykt. Sensacja, sensacja wieczoru, czyli porażka przed czasem w dwudziestej ósmej sekundzie rundy drugiej Tomka Narkuna. Ta pierwsza runda, kiedy wychodzi przy nowym kawałku Legendary, wydawało się, że legenda K S W wraca do swojej gry, stawia znowu na parter. Tak przypomniał mi się od razu Daniel Rutkowski, który wraca do, do podstaw, natomiast szalenie zmęczył się tą trudną techniką i, i widać było, jak oddycha od gongu oznaczającego początek drugiej rundy.
Tak, uparł się zdecydowanie na tą grę parterową, ale przede wszystkim na siłę szukanie tej techniki kończącej, przede wszystkim widowiskowej techniki kończącej. Widać, że kosztowało go to wiele, wiele siły. Tak naprawdę pół rundy cały czas pompował te ręce, ciągnął najpierw to poddanie z pozycji bocznej, z takiego trzymania Kesageta, potem mocno ciągnięta ta gilotyna, po prostu zmęczył się mocno nam Tomasz Narkun i to było widać zdecydowanie w rundzie drugiej. Skrzętnie wykorzystał to Da Silva. Najpierw dwa razy przyzwyczaił Narkuna do tych kopnięć okrężnych. Kopnął na pas, potem kopnął nisko, a potem zmylił. Tak wydaje się, że na zmęczeniu zareagował tak na to Narkun i bardzo precyzyjnie trafił tym centralnie prosto w szczękę. Nawet widzimy, jak Da Silva nie chciał nawet tutaj dobijać. Jeszcze tak spojrzał i zobaczył i dopiero teraz dobił.
Tak, on, on tutaj zachowywał się bardzo humanitarnie, natomiast ponieważ widział, jaka jest reakcja sędziego, że on pozwala jeszcze na dobijanie, bo chciał jeszcze dać szansę Tomkowi, trzeba powiedzieć. Tutaj sędzia Bosacki, także już po tym pierwszym jednak ciosie z góry zauważył, że, że tutaj nie ma żadnej reakcji, że należy absolutnie tę walkę skończyć i, i, i to była bardzo rozsądna decyzja sędziego. No, ciekaw jestem tej przyszłości Tomka Narkuna, bo to jest jednak trzecia porażka z rzędu. To jest Phil de Fries, walka w kategorii ciężkiej, to jest Czużigajew i dzisiaj no jednak porażka z Enrique.
No i to, co mówiłeś, czyli ostatnia walka w, kontra- ostatnia walka w kontrakcie Tomka Narkuna.
Została.
Także, tak, została jeszcze jedna.
Została.
Także tutaj, no ciekawe po prostu, jak to się po, potoczy. Też pamiętajmy, że przez to, jak długo Tomek Narkun był na tym samym szczycie, no to nie jest człowiek, który zarabia mało w K S W, więc też oczywiste jest to, Takie, takie garze wiążą się, wiążą się z tym, że też pojedynki i rywale muszą być wymagający, także tutaj trudno będzie o odbudowanie, nie? O jakąś taką starcie na przetarcie, że tak powiem.
Wiesz co, ja może powiem romantycznie i kibicowsko, nawet jeśli mają się strony rozejść i każdy ma pójść w swoją stronę. Chciałbym jednak po tylu latach emocji, po tylu latach trzymania pasa mistrzowskiego, po spektakularnych poddaniach, żeby wypełnić ten kontrakt, żeby dać może nawet Tomkowi łatwiejszego rywala, dogadać się we względach finansowych, bo myślę, że zrobił dużo rzeczy dla federacji, federacja dużo zrobiła dla Tomka Narkuna i to byłoby przyjemnie, gdyby publiczność miała taką informację, mogła wstać po, po zwycięskiej walce i pożegnać Tomka.
Pamiętajmy, to jest pierwszy człowiek w historii K S W, który zatrzymał Mameda Chalidowa. Dziewiętna-, po dziewiętnastu pojedynkach to on był tym, który zakończył ten, tę niesamowitą passę Mameda.
Najdłużej też również dzierżył pasą sportowo, całkowicie się broni, pokazywał to nieraz w klatce, dawał efektowne skończenia, jeśli chodzi o parter, efektowne nokauty i ja też czekam przede wszystkim na to, bo jeśli chodzi o jego postawę w klatce, to naprawdę jestem fanem jego umiejętności.
Słuchajcie, no mieliśmy też tutaj decyzję no contest, moim zdaniem absolutnie yy, właściwą, uargumentowaną tym, co się wydarzyło w, w klatce.
Działo się.
Mam sporo wątpliwości, by nie powiedzieć, nie zgadzam się do końca z decyzją w rywalizacji pań, bo wydaje mi się, że naprawdę Czeszka w tej walce chyba zrobiła troszeczkę więcej, żeby, żeby wygrać. Co jeszcze zapamiętacie z tego wieczoru?
No, taki znak zapytania przy Adamie Soldajewie, bo oczywiście mamy te wszystkie rzeczy, o których mówił, czyli to robienie wagi, ale myślę, że dzisiaj zaprezentował się poniżej oczekiwań nie tylko naszych, ale też swoich, bo wiemy, że on mierzy bardzo wysoko, bardzo dobry występ Aleksieja Poliszczuka. Tam, co prawda, chyba w każdej rundzie wygrywał Adam Soldajew, może jedną odsłonę oddał, ale dalej, no to jest taki pojedynek, który daje dużo do myślenia i na pewno będzie musiał Adam Soldajew udowodnić w kolejnym starciu, że jest tą wschodzącą gwiazdą, że jest tym talentem, o którym się o nim mówi od lat. No i dwa znakomite skończenia. Szkaradek, Pyrwulesku to też takie fajne elementy tej gali.
Właśnie miałem tutaj wspomnieć o Szkaradku. Naprawdę świetna postawa, tutaj też rozgrzał publiczność do czerwoności. Działo się od samego początku i również działo się w tym starciu. Bardzo dobre starcie, mimo wcześniej tylko dwóch walk zawodowych. Duża dojrzałość i taka chęć, wola zwycięstwa, wola przetrwania, taka wiesz, cecha, z której rodzą się mistrzowie.
Pozwólcie, że jeszcze na koniec spojrzymy tylko na grafikę, jak wyglądają najbliższe plany Federacji K S W, bo chcemy, żebyście sobie zarezerwowali należycie już sobotnie wieczory. Dzisiaj przypominam, że wyjątkowo spotykaliśmy się w piątek. Grodzisk Mazowiecki, dwunasty dzień listopada, tam w main evencie Parnas versus Rajewski po wycofaniu się z walki z powodu kontuzji Mariana Ziółkowskiego, Bartosiński-Kaszubowski. Będziemy widzieć walkę bardzo ciekawą Pawlaka z Leśko.
Ponadto Hoj Szczepaniak. K S W siedemdziesiąt siedem, no nieprawdopodobna gala w Gliwicach. Tutaj uśmiechał się Daniel Rutkowski, jego tam zobaczymy w co-main evencie. Walka o pas, dopełnienie trylogii, Przybysz, Wikłacz i rzecz jasna Mamed Chalidow, Mariusz Pudzianowski. dwudziestego ósmego stycznia, ta data już dzisiaj padła w studiu w rozmowie z Wojkiem Rysiewskim, szefem sportowym Federacji. dwudziestego ósmego stycznia. Yy, miejsce tej gali? Wiem, ale nie powiem. Jak w polskim kinie, także zachęcamy, żeby śledzić media społecznościowe, K S W, Viaplay i, i tam niedługo ta informacja się mm, pokaże.
Mati wie wszystko.
Powiem tak, mieliśmy mieć main event Erslan Czurzigajew. Dostaliśmy niesamowity main event Stasiak Ruchała. Zawodnicy unieśli ciężar main eventu. Publiczność zaprezentowała się fenomenalnie w Nowym Sączu. Także to jest też taka, powiedziałbym, dobra zmiana. Nie chcę mówić, że, że zmiana, która tutaj jakby nie osłabiła lekko karty. Natomiast no, zmiana zawsze jest fajna, kiedy puentą wieczoru jest walka, która niesie za sobą wielkie emocje, duże umiejętności, kapitalną reakcję publiczności. A, a dzisiaj ta publika w Nowym Sączu, no właśnie bardzo przydała się temu main eventowi.
Nie, nie wiem, czy coś mogę jeszcze tutaj dodać. Znakomita atmosfera. Po raz kolejny to mniejsze wydarzenie, że tak powiem kolokwialnie, dowozi. Czy to po Ostrowie, czy po Radomiu. Świetna atmosfera, wypełniona po brzegi hala. Mimo że było chłodno, to ja zapamiętam na zawsze ten wieczór jako niezwykle gorący.
Wiecie co, bo zawodnika bardzo cieszy to przede wszystkim te zwycięstwa i tak dalej, to ta droga sportowa, ale to, że inni czekają na twoją walkę, to są naprawdę niesamowite emocje i dzisiaj to otrzymał Robert Ruchała. Uważam, że całkowicie mu się to należy. Uważam, piękny wieczór dla niego i piękny wieczór M M A dla Nowego Sącza.
Ale się rozmarzył.
Brawo, Nowy Sącz.
Zobaczmy, jaki uśmiechnięty. On już widzi tych wszystkich kibiców w Grodzisku Mazowieckim.
Słuchaj, powiem ci y, tylko na koniec tak. Zabrałem tutaj kurtkę do Amfiteatru Nowosądeckiego, rozpinałem z każdą, z każdą tutaj walką kolejny guzik.
Mi też kazałeś.
Dominik, Dominik Durniat, dziękuję bardzo.
Dobrze, mieliśmy tylko osiem pojedynków, Mateusz, w takim razie.
Albert Odzimkowski,
Dzięki.
Dziękuję.
dziękuję. Przed mikrofonem także dzisiaj rzecz jasna e, popularna hiena, więc Maciej Turski.
D J dzisiaj.
E, dziękujemy Damianie Stasiaku, dziękujemy e, Robercie Ruchała, dziękujemy Nowemu Sączowi, dziękujemy za tę galę, bo to był naprawdę bardzo przyjemny wieczór tutaj w Beskidzie Sądeckim, w tym nowosądeckim amfiteatrze. Kłaniamy się nisko, dobrej nocy Państwu życzymy.
Dobrej nocy.
Dobrej nocy.